Witam Państwa, Lesia Kiersteń. W dzisiejszym odcinku Kalejdoskopu Polskiego zobaczymy wywiad z panem Ustaworowiczem, kolejny odcinek o sądach i prawie, następny odcinek z serii Z komputerem na ty oraz tradycyjne trzy minuty o filmie i na zakończenie wiadomości polonijne. Zapraszamy do obejrzenia wywiadu, który Eliza Grabowska przeprowadziła w Chicago w lutym bieżącego roku z autorem znanej Państwu książki pod tytułem Nie bójmy się zmian.
Witam Państwa. Jest mi szalenie przyjemnie, że mogę dzisiaj gościć w naszym studiu, a właściwie być gościem w domu u pana Bogusława Ustaborowicza w Chicago. Otóż nie wiem, czy Państwo pamiętają, ale około rok temu miałam serię pogadanek zatytułowaną Sukces dla każdego. W serii, w tej serii pogadanek mówiłam dużo na temat książki pana Bogusława Ustaborowicza pod tytułem Nie bójmy się zmian. Książka ta zrobiła ogromnie dużo dobrego, tutaj właśnie widzimy ją w rękach autora. Zrobiła ogromnie wiele dobrego, pomogła wielu ludziom wyjść ze swojej takiej starej skorupy i podjąć zmiany, które są absolutnie konieczne, żeby coś w życiu osiągnąć. Mówiliśmy dużo na ten temat i tak się przyjemnie składa, że dzisiaj będziemy mogli troszkę porozmawiać na temat drugiej książki pana Bogusława, której wydanie się dokazało, ukazało dopiero co i nazywa się ona Tajemnice Sukcesu. Panie Bogusławie, witamy. Strasznie nam przyjemnie, że możemy pana gościć, to znaczy właściwie tak jak powiedziałam, ja się goszczę u pana, ale że możemy pana gościć w naszym programie.
No to jest wielka przyjemność dla mnie, że wreszcie miałem okazję panią zobaczyć. Znamy się z rozmów telefonicznych od paru lat, ale bardzo się cieszę, że wreszcieśmy się spotkali osobiście.
Tak. No ja również. Chciałam się pana zapytać, co skłoniło pana w ogóle do napisania tych książek?
Wie pani, to była sprawa dość skomplikowana, dlatego że od szeregu lat ja uczestniczę w rozmowach o życiu na różnych stacjach radiowych i właściwie byłem sprowokowany, niemal zmuszony przez moich słuchaczy do tego, żebym przede wszystkim robił zapisy moich przemyśleń.
Aha. Tak.
Najpierw sprowokowano mnie, żebym zaczął drukować swoje przemyślenia w różnych tutaj pismach polonijnych, co się stało, a potem następnie była tak, taki był nacisk moich słuchaczy, którzy stale mi zatruwali życie: Panie Bogusławie, wreszcie gdzie pana książki są?
Tak.
No nie ma moich książek, więc wreszcie już nie chciałem odpowiadać na te telefony, zdecydowałem się, zebrałem, właśnie wybrałem z mojego ogromnego materiału, który mi się w międzyczasie nazbierał przez szereg lat, i wybrałem i powstała w bardzo szybkim czasie Nie bójmy się zmian.
Mhm. Mhm. Tak.
Przyjęcie, z jakim się cieszyła ta książka, w ogóle przeszło moje wszystkie najśmielsze przewidywania. I bardzo się cieszę, że ona służy ludziom i że z tych donosów i z tych listów i z tych telefonów jakie otrzymałem, no widzę, że coś tam dobrego się zaczęło dziać u wielu ludzi.
Na pewno mogę to zaświadczyć, dlatego że sama oczywiście czytałam tę książkę i leży na moim stoliczku nocnym, bo w momentach, kiedy człowiek ma jakieś chwile słabości i chwile załamania, każdy z nas to przeżywa, bardzo pomaga, aby właśnie wyjść z tego, z tego kryzysu. No i w ogóle pomogła mi bardzo wiele zmienić swoje nastawienie do życia na pozytywne, a to jest chyba najważniejsze.
Mnie się wydaje, że u pani to jest taka ogromna dynamika, że, że trudno sobie wyobrazić, że mogło być inaczej. Ale to, co pani powiedziała, to ja dzisiaj miałem też telefony od osób, które właśnie twierdziły, że mają moje książki właśnie na swoim stoliku nocnym.
Tak jest. To jest najlepsze miejsce na te książki.
<laughs> Tak, i, i poza tym doznałem tylu cudownych właśnie doświadczeń od ludzi, którzy mówili mi, w jakich dziwnych okolicznościach właśnie trafili na ślad mojej książki i że ona w jakiś sposób wpływała na ich życie, nawet na problemy małżeńskie, które w jakiś sposób się znalazły rozwiązanie.
Mhm.
I właśnie to jest ciekawe, wie pani, ta, te wszystkie telefony, te wszystkie kontakty uświadamiają mi, jak jest ogromna, o, jaka jest ogromna odpowiedzialność słowa, którym się dzielimy z innymi ludźmi, że my czasami możemy właśnie jednym słowem możemy wpłynąć na tok życia ludzkiego.
Tak, tak, tak.
I w związku z tym ja w tej chwili, kiedykolwiek występuję w radio, zawsze, wie pani, czuję od, ogromną odpowiedzialność za to, czym się dzielę.
Tak.
I wiem, że nie wolno czasami puszczać takich słów, wie pani, sobie bez zastanowienia się, tylko żeby jakiś zrobić na kimś wrażenie. To jest bardzo niebezpieczne.
Tak.
Staram się właśnie dzielić prawdą.
Tak.
Tak tą prawdą, jak ja ją czuję i jak, jak ona mnie się objawia. To nie znaczy, że znalazłem, wie pani, jakąś receptę na wyłączność, na prawdę.
Mhm. Tak jest.
Jestem bardzo daleki od tego, ale tak długo jak mi sumienie dyktuje, że to, co robię, jest dobre, to jestem spokojny. I jeżeli mówię to, w co wierzę, to wiem, że kiedykolwiek ktoś mnie zapyta, to zawsze będę mówił to samo.
To samo właśnie, to jest najważniejsze.
Tak. I nigdy nie ma u mnie wybiórczo, żebym ja y, powiedział jednej osobie to czy tamto.
Tak.
I w zasadzie, jeżeli jakiś sukces w tym odnoszę, to jest może to, że dzieląc się z prawdą o swoim życiu, tak jakie ono było, ono nie było bardzo słodkie, czasami były bardzo trudne dni i okazuje się, że my możemy bardzo dużo osiągnąć, jak długo wierzymy, że my jesteśmy w stanie kontrolować nasze życie, że od nas zależy tok naszego losu, że to nie sprawa przypadku.
Tak. Mhm. No pewnie. W końcu to powiedzenie polskie, każdy jest kowalem swego losu, też coś ma, prawda, do rzeczy i jest prawdziwe bardzo.
I to jest jak najbardziej.
Y, Niech mi pan powie, czy druga pana książka jest w jakimś sensie kontynuacją pierwszej książki, czy ja, jak pan to napisał? Jaki był pana cel?
Więc ja mi się wydaje, że jeżeli pierwsza książka, ja nie wiem, jak pani to odniosła, ale moim celem było, żebyśmy znaleźli drogę do siebie.
Mhm.
Dlatego po prostu ja poświęciłem, poświęciłem w pierwszej książce poświęciłem pięć rozdziałów miłości, zaczynając od miłości własnej.
Tak. Zmiany wewnętrzne. Mhm. Mhm.
A tutaj znowu się sytuacja troszeczkę inaczej przedstawia, bo tutaj poświęciłem początkowe pięć rozdziałów, poświęciłem, ciekawe rzecz, dlaczego to ta sama ilość rozdziałów, w stawianiu sobie celów i osiąganiu celów.
Mhm. Rozdziałów akurat wyszła. Tak.
I wobec tego, wie pani, jeżeli człowiek znajdzie drogę do siebie, jeżeli zacznie siebie szanować i zacznie swój stosunek do siebie uporządkuje, to wtedy jego relacja do innych ludzi będzie zupełnie inna i wtedy po prostu nie mamy wiele trudności, z którymi żeśmy się do tej pory borykali, to one znikają w momencie, kiedy u podstawy mojego postępowania jest miłość.
Mhm. Mhm. Jest zupełnie inny. Tak, tak. Borykali. Mhm.
A przede wszystkim właśnie, jeżeli ja uwierzę, że mój los ode mnie zależy i w związku z tym ja nigdy nie winię kogoś za to, że coś mi się tam przytrafiło, że ktoś na mnie coś źle spojrzał czy coś, bo ja ściągnąłem go.
Tak. Tak.
Ja sprowokowałem człowieka i właściwie mój los układa się tak, jak ja myślę.
Mhm. Tak, to jest ciekawe, że na ogół, jeżeli osiągamy jakieś powodzenie w życiu, prawda, czy sukces, no to oczywiście jest to nasza zasługa w naszych oczach. Natomiast jeżeli spada na nas jakieś niepowodzenie, to jest to na pewno wina kogo innego, prawda?
To właśnie...
Więc wydaje mi się, że właśnie to, co przynajmniej ja zrozumiałam, że tak za powodzenia, sukcesy, jak i za niepowodzenia odpowiedzialnym jest człowiek sam i nie może szukać przyczyny gdzie indziej, tylko we własnym postępowaniu, czy może nawet we własnym nastawieniu.
Wie pani, ja bym poszedł jeszcze może dalej troszeczkę, że właśnie te przeciwności losu, ta twarda szkoła życia, przez którą musimy często przejść, te wszystkie niepowodzenia, które wydaje się, że, że tak jakby nam los tutaj gotował jakieś specjalnie złośliwości, to jest właśnie szkoła życia, przez którą jeżeli przejdziemy, jeżeli my pokonamy te trudności, stajemy się silniejsi, bogaci.
Mhm. Tak.
Ja myślę, że gdybym ja nie przeszedł przez te moje ciężkie doświadczenia życiowe, ja nie byłbym w stanie odczuwać ani ludzi, ani świata w ten sposób, jakbym...
Tak. I nie mógłby pan się dzielić z nami tym, prawda?
Tak, tak, a ja, ja się cieszę, wie pani, żyję na pożyczonym czasie od czterdziestego czwartego roku i ciekawa rzecz, że każdy rok jest, wie pani, ciekawszy.
Mhm.
Ja się czegoś uczę, a poza tym spotykam tak wspaniałych ludzi, którzy, wie pani, wnoszą do mojego życia tyle radości i ludzi, którzy uczą mnie, ludzi, którzy mi pokazują właśnie nowe drogi.
Tak. Mhm. Tak.
I, i widzę, że naprawdę życie jest wielką przygodą i trzeba podchodzić do niego z otwartym sercem i, i cieszyć się na każdy dzień, który nam daje szansę.
Daje coś nowego, tak.
Tak, tak.
Panie Bogusławie, czy planuje pan dalsze książki?
Jak najbardziej. Ja, <laughs> ja myślę, że, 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 że no w każdym razie materiał mam i on się, on rośnie, pęcznieje, będę musiał niedługo z siebie wyrzucić właśnie to, co, co mam w tej chwili.
Tak. <laughs>
I wydaje
Bogusławie, nasz czas dobiega końca. No cóż, chciałam panu serdecznie podziękować w imieniu na pewno ogromnej rzeszy czytelników tej książki. Państwu jeszcze raz bardzo serdecznie polecam. Sukces nie będzie miał już żadnych tajemnic po przeczytaniu tej książki. No i czekamy na następne pana pozycje, jak również mam nadzieję, że kiedyś będziemy pana mogli osobiście gościć w Kanadzie, w tej zachodniej, pięknej zresztą części Kanady i wtedy może pan będzie się dzielił z nami jeszcze raz swoimi przeżyciami.
Pani Elizo, ja nie wiem, czy nie ma pięknej. Kanada jest w ogóle piękna. Ja z wielką radością jeździłem do Kanady i podziwiam ten kraj, lubię ten kraj, i, ale poza tym tam spotykam wspaniałych ludzi do tego, do pięknego krajobrazu, jeszcze ludzi wspaniałych, także że mam nadzieję, że ta grono Polonii kanadyjskiej, spotkanie z, z Państwem, no to będzie ogromną przyjemnością i tylko będę się szykował, że będzie tam troszeczkę cieplej.
Tak jest. Tak, jeszcze dodamy ludzi, tak? Tak jest. Zapraszamy wobec tego latem. Dziękuję panu serdecznie za tę rozmowę.
Dziękuję.
Państwu również. No i bardzo serdecznie jeszcze raz polecam.
Nowa książka Bogusława Ustaworowicza w cenie szesnastu dolarów jest do nabycia u Elizy Grabowskiej. Telefon dwa osiem sześć jeden osiem pięć pięć. A teraz zapraszam do obejrzenia drugiej pogadanki z cyklu o sądach i prawie.
Dobry wieczór Państwu. Dla tych z Państwa, którzy ominęli pierwszy odcinek, e, chcę powiedzieć, że będziemy mówić o sądach. W poprzednim odcinku powiedzieliśmy sobie, jak się dzielą sądy. Powiedziałem, że są to sądy, że sąd, y, przed którym stoimy, Queen's Bench, dzieli się, jest to sąd federalny, y, y, ma swoje prowincjonalne oddziały i jest to, te oddziały są to sąd tak zwany provincial, w którym odbywają się przypadki trudniejsze, traffic court, youth court. Traffic to jest taki normalny drogowe przypadki, gdzie łamiemy przepisy. Youth court, gdzie spotykamy młodzież, która popełniła przestępstwo. Family court, gdzie są sprawy związane z różnymi e, problemami rodzinnymi. I dalej mamy następny court, który jest civil court, gdzie tak zwane pyskówki się odbywają. Proszę Państwa, jak w ogóle działa sąd? Na czym to polega wszystko? Zrobiliśmy przestępstwo, jesteśmy w markecie, przez przypadek włożyliśmy do kieszeni szminkę, włożyliśmy do kieszeni jakiś drobiazg i zapomnieliśmy o nim. Wychodzimy.
W dziewięćdziesięciu procentach przypadków wybiegnie ktoś za nami, złapie nas za rękę i zatrzyma i powie, żeśmy ukradli. Taka jest prawda, myśmy tego nie ukradli. Myśmy niechcący włożyli do kieszeni. Tłumaczymy się, próbujemy przekonać, że to nieprawda. Nie warto. W Kanadzie jest pewien system, który został opracowany i stosuje się go bezwzględnie. Nie wolno nam dyskutować. Musimy przejść przez cały proces, który w tym systemie siedzi. Zwykle tak jest, że zabiera nas ten ktoś, który jest security, do pokoju w tymże markecie i wzywa policję. I nie pomogą tłumaczenia. Policja przyjedzie. Policja spisze protokół, policja powie, żeśmy ukradli i ten protokół zostanie nam wręczony, zostanie e, przekazany do sądu. Prokurator weźmie, wezwie nas do sądu na określony dzień i będziemy musieli się tłumaczyć. I musimy się z tym zgodzić. Musimy przyjść do tego sądu. W sądzie będziemy próbowali się tłumaczyć, że jesteśmy winni. Będziemy musieli powiedzieć, czy jesteśmy winni, czy nie jesteśmy. Zwykle będziemy mówić, że jesteśmy niewinni. Teraz, w zależności od wagi sprawy i ile razy to nam się zdarzyło, będziemy odpowiednio mieli mniejszy lub większy kłopot. Będzie potrzebny prawnik albo nie będzie. Wszystko zależy od tego, jakiej wagi jest sprawa. Koszt prawnika w Kanadzie jest około ośmiuset dolarów za sprawę. Jest to duży koszt. Jeżeli jesteśmy, nie jesteśmy w stanie zapłacić, zwracamy się do tak zwanego Legal Aid. Jest to instytucja, która nam pomaga pokryć te koszty. Niemniej jednak lepiej jest, jeśli z sądem się nie spotkamy w ogóle. Sprawa trafiła do sądu. Jesteśmy wezwani. Przychodzimy, wzywa nas, yy, wyczytuje nas się na sali, siedzimy na sali ogólnej, dużo ludzi, wyczytuje nas yy, urzędnik sądowy, wzywa nas na ławę oskarżonych, sędzia nas pyta, czy jesteśmy winni, winni, czy nie. My mówimy, że nie. Wtedy sędzia pyta nas się, czy, kiedy, czy kiedy prosi nas o e, zgłoszenie się na sprawę, e, w, e, która będzie naszym, naszą sprawą sądową. Musimy mieć prawnika, musimy się zdecydować, e, kto nam będzie pomagał. Musimy się również zdecydować, czy przypadkiem nie lepiej z-, zmienić zeznania na winny i uniknąć długiego procesu i kary, która często jest wyższa, jeżeli się nie przyznamy do winy. Są to sprawy trudne, bardzo się źle czujemy na tej sali sądowej, ale pamiętajmy o tym, że nigdy nie wolno, nigdy nie wolno yy, tracić kontroli nad tym, co robimy. Zawsze pamiętajmy, że trzeba się opanować, myśleć i odpowiednio działać. Tyle na dzisiaj, proszę Państwa. Na zakończenie chciałem Państwu znowu parę słów ze słowniczka.
Kto to jest Crown? Crown, inaczej prosecutor, to jest nasz prokurator, który nas będzie męczył pytaniami i będzie starał się nas przekonać, że my jesteśmy właśnie ten, który popełnił przestępstwo. My jesteśmy accused albo my jesteśmy defendant. Tak się nazywamy. Dziękuję Państwu.
Tyle na dzisiaj o sądzie miał do powiedzenia Wiktor Księżopolski. A teraz Tadeusz Ryż zaprasza nas w świat komputerów.
Serdecznie witam Państwa w drugim odcinku z naszej serii pogadanek o komputerach. Dzisiaj zajmiemy się jednostką centralną, czyli tą częścią komputera. Jednostka centralna jest to ta część komputera, która odpowiada za przetwarzanie informacji, za całość przetwarzanej informacji. W skład tej jednostki centralnej wchodzi obudowa, czyli to są to wszystkie te metalowe części, wchodzą floppy drives, czyli dyskietki, drive'y na dyskietki oraz hard drive i elektronika. Teraz może zobaczymy w środku ten komputer, jak on wygląda w środku. Jak Państwo widzą, jest niewiele rzeczy w środku, ale wszystkie te rzeczy są równie ważne. Najważniejszą rzeczą jest ta część, którą Państwo widzą tutaj na samym spodzie komputera. Jest to część nazwana przez, w technicznym języku motherboard, czyli płyta główna. Płyta główna odpowiada za przetwarzanie informacji. Znajduje, na płycie głównej znajduje się mikroprocesor, który jest sercem komputera. Na, na tej płycie głównej znajduje się także pamięć. Tutaj możemy zobaczyć na tych białych złączach tą pamięć, która odpowiada za umieszczanie programów w tej pamięci, a przez to przetworzenie ich później. Mamy także na płycie głównej y, tak zwane złącza, do których możemy podłączać różne urządzenia wejścia-wyjścia, takie jak na przykład karta V G A, czyli karta umożliwiająca komunikację naszego komputera z monitorem, czy na przykład karta, karta Multi-I O, czyli yy, mówiąc prostszym językiem, odpowiadająca za wszelkie operacje wejścia-wyjścia w komputerze, czyli komunikację płyty głównej z hard drive'em, z floppy drives, w przyszłości z C D ROM i tak dalej. Na tej karcie oczywiście znajdują się też serial ports czy parallel ports, które umożliwiają nam komunikację ze światem zewnętrznym. Parallel port, czyli port drukarki, umożliwia nam podłączenie drukarki do naszego komputera. Serial ports możemy używać do podłączenia modemu do naszego komputera. Jest to Te porty są bardzo ważne, jeżeli chodzi o komunikację ze światem zewnętrznym. Bez tych portów ta komunikacja byłaby praktycznie niemożliwa. O czym jeszcze chciałem powiedzieć? Ta część tutaj to jest zasilacz, to jest power supply. Zasilacz, na co chciałbym zwrócić Państwa uwagę przy kupnie komputera. Kupujcie Państwo komputer, którego zasilacz jest minimum dwieście watów albo wyżej. Dlaczego? W przyszłości na pewno będziecie Państwo próbowali rozbudować ten system i potrzebujecie yy, wystarczająco dużo mocy, żeby zasilić dodatkowe urządzenia. Zasilacz dostarcza poprzez te kabelki, które tutaj widzimy, dostarcza zasilanie, moc do wszystkich urządzeń, takich jak hard drive, floppy drive, trzycalowy floppy drive, pięciocalowy. Czy w przyszłości może być to tape backup, czyli taśma, na której możemy zapisać całą zawartość hard drive'u. Inne rzeczy, które dobrze jest brać pod uwagę, jeżeli kupujemy komputer, to jest obudowa. Zauważcie Państwo, że pomiędzy floppy drives mamy dodatkowe puste miejsca. Tak samo pomiędzy y, tym floppy a hard drive'em jest, są dodatkowe puste miejsca. Po co one są potrzebne? No więc, tak jak mówiłem wcześniej, y, te miejsca są potrzebne przy przyszłej y, rozbudowie systemu. Szczególnie polecałbym obudowę Mini Tower, tak jak tą tutaj widzimy, ponieważ ta obudowa umożliwia włożenie do sześciu dodatkowych urządzeń. W tej chwili mamy trzy urządzenia, czyli możemy dołożyć jeszcze trzy urządzenia wejścia-wyjścia. Yy, oczywiście istnieją różnego rodzaju obudowy, na przykład obudowy typu desktop, które yy, są obudowami poziomymi, ale tego rodzaju obudowy mają tylko cztery wolne miejsca, także yy, jeżeli myślą Państwo o dołożeniu C D ROM czy dołożeniu tape backup, radziłbym kupić obudowę tego rodzaju. To by było w największym skrócie yy, to wszystko, co chciałbym powiedzieć dzisiaj na temat jednostki centralnej i z czego ona się składa. Dziękuję bardzo za uwagę.
Nie może zabraknąć w Kalejdoskopie trzech minut o filmie przygotowanych przez Beatę i Dariusza Żarnickich.
Witam Państwa. W naszych programach trzy minuty o filmie zajmujemy się filmami godnymi polecenia, filmami o różnej tematyce, zróżnicowanymi gatunkowo, jak komedia, dramat społeczno-obyczajowy, nowela filmowa.
W dzisiejszym programie chciałbym polecić Państwu dwa filmy. Jest to Ostatni dzwonek Magdaleny Łazarkiewicz oraz Dead Poets Society, czyli Stowarzyszenie Umarłych Poetów Petera Weira. Filmy w zasadzie różne, rozgrywające się w różnej scenerii, choć dotyczące jednego problemu buntu młodzieży, buntu przeciwko stetryczeniu, pogodzeniu się z najłatwiejszymi rozwiązaniami podsuwanymi przez dorosłych. W każdym z tych filmów spotykamy grupę młodzieży, początkowo związaną tylko formalnie przynależnością do jednej szkoły czy klasy, później jednak yy, przeradzającą się w grupę, o której jedności stanowi pewna wspólnota zainteresowań, a przede wszystkim bunt. Zmiany te wnoszą postaci z zewnątrz. W Stowarzyszeniu Umarłych Poetów jest to nowy profesor literatury. W Ostatnim dzwonku yy, chłopak przeniesiony do, do szkoły yy, z przyczyn politycznych. Nowy nauczyciel angielskiego, doskonała kreacja Robina Williamsa, znanego z takich fil- filmów jak Hook, The Fisher King czy Good Morning Vietnam. Yy, wkraczając do nobliwego miejskiego gimnazjum, wprowadza niekonwencjonalny sposób nauki literatury. Zrywa on z tradycyjnymi podręcznikowymi definicjami, zużytymi sztucznymi sloganami, nadającymi się tylko do wyuczenia na pamięć. W zamian wprowadza nowy sposób rozumienia poezji, a tym samym świata. O jego oryginalności może świadczyć jedna ze scen, w której każe on wyrwać uczniom kartkę z podręcznika literatury, podręcznika bardzo poważnego, yy, nobliwego, czy prowadzenie yy, lekcji literatury w czasie gry w piłkę. Wyzwala on w uczniach indywidualność i bunt, bunt, który jest podstawą rozwoju. Akcja Ostatniego dzwonka Magdaleny Łazarkiewicz rozgrywa się w zupełnie odmiennych realiach, jednakże dotyczy tego samego. W filmie tym grupa młodzieży przygotowuje, przygotowuje spektakl poetycki, który ze względu na swoją polityczną wymowę nie godzi się z oczekiwaniami dorosłych. Postać nowego wyzwala w uczniach potrzebę aktywnego sprzeciwu wobec nie zawsze uczciwych układów panujących w dorosłym świecie. W każdym z tych filmów mamy do czynienia z dramatem jednostki, dla której przekroczenie granic narzuconych przez zrównoważonych rodziców staje się niemożliwe. Niemożliwym jest pogodzenie młodzieńczego buntu z ich oczekiwaniami, co w ostateczności prowadzi do tragedii. Godna uwagi jest oprawa muzyczna Ostatniego dzwonka. Film ten uświetniają teksty Kaczmarskiego i Gintrowskiego w doskonałym wykonaniu młodych aktorów ze szkoły filmowej oraz wybijającego się już Jacka Wójcickiego. Polecając te filmy, żegnam się z Państwem do następnego programu. Dziękuję.
Filmy można wypożyczyć w wypożyczalni Wideoskop, telefon dwa trzy siedem siedem trzy jeden jeden. Wiadomości polonijne. Dnia dwudziestego pierwszego marca odbędzie się zebranie comiesięczne S P K numer osiemnaście. Dnia dwudziestego siódmego marca o godzinie dziewiętnastej piętnaście w sali parafialnej odbędzie się wieczór towarzyski Przyjazny Krąg. Pogwarki przy kawie, szachy, robienie pisanek, wymiana przepisów wielkanocnych.
W dniach od dwudziestego siódmego marca do ósmego kwietnia będzie czynna w Virginia Christopher Galleries w Calgary wystawa obrazów, rysunków i szkiców Tomasza Wójtowicza, tragicznie zmarłego podczas wspinaczki wysokogórskiej w Kananaskis Country w zeszłym roku w lipcu, polskiego artysty, malarza i poety. Uroczyste otwarcie wystawy odbędzie się w sobotę dnia dwudziestego siódmego marca w Virginia Christopher Galleries, adres jedenaście trzydzieści cztery ósma Avenue Southwest w godzinach od czternastej do siedemnastej, na które serdecznie Państwa zapraszają organizatorzy. Komisarzem wystawy jest Jacek Malec, historyk sztuki i krytyk. Żegnając się z Państwem, zapraszam na następny program, który będzie nadany na kanale dziewiętnastym i trzydziestym dziewiątym we wtorek trzydziestego marca o godzinie dwudziestej pierwszej, a powtórzony pierwszego kwietnia we czwartek o godzinie siedemnastej. Proszę szukać nas również na kanale dziesiątym. To by było wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Żegna się z Państwem Lesia Kierstein.
This program has been sponsored by Comtrex Computers. Computers and Support, two two one, thirty-six Falbury Crescent, Northeast. Z M Computerized Services. Bookkeeping, Income Tax, Payroll, G S T, one two oh five, seven three three, fourteenth Avenue, Southwest. Yasam Design and Drafting. Computerized Design and Drafting, one eighty-four Maitland Drive, Northeast. Polymark Limited. Travel Agency, five three eight Cleveland Crescent, Southeast. Royal Meat Products, Fine Meat Products, Bay number seven, five one four seven, twentieth Avenue, Southeast. Euro eighty-two Construction Limited, Framing, additions, garages, patios, and decks, one eighty Maitland Drive, Northeast. Canadian Import Auto, full service, free estimate, twenty-four Erin Grove Bay, Southeast. If you have any comments in regards to this program, please write Broadcasting Society of Polish Kaleidoscope, one eighty-four Maitland Drive, Northeast, Calgary, Alberta, T two A five T seven, or phone two seven two, oh nine six two.